Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku francuska historia polskiej syrenki, ostry Rolls-Royce i mierzenie ramy. Czy quad to jeszcze motocykl, czy bardziej samochód? Syrenka to był pojazd, którego się śmiano, mówiono, że to jest dziwny wynalazek, ale chciałem przypomnieć historię bardzo fajnie pokazaną w filmie Dom, w serialu Dom. Tam pokazywano, jak powstawała Syrenka, ile było znoju, ile było szarpaniny, żeby ten samochód w ogóle zaczął jeździć. Mówiono o niej motopompa, ponieważ ten silnik teoretycznie pochodził od motopompy strażackiej, został zaadaptowany. Pojazd, który na tamte czasy był wyjątkowo opływowy, jego karoseria nawiązywała do ówczesnych trendów, troszkę zapożyczeń z Saaba, z aut, które mniej więcej takie kształty posiadało, tylko jakoś nikt tam się z tych samochodów nie wyśmiewał. Natomiast Syrenka w Polsce szybko zdobyła rzeszę takich oddanych kierowców, którzy stwierdzili, że no, w tych pieniądzach nie kupię nic lepszego, a przynajmniej wszystkie części mam pod ręką, nawet czasami w zakładach produkujących kombajny, bo coś tam było też chyba, Arturze, z takiej kombajniastej rzeczy od chociażby przeguby.
Tak, wszystko było wykorzystane z różnych pojazdów, co było dostępne na rynku, maszyny rolnicze, różne takie rzeczy, typu jakieś kraniki czy nie kraniki od traktorów. Po prostu produkcja była bardzo niskobudżetowa, nie było pieniędzy na nic, po prostu posiłkowano się czym, co było na rynku po prostu.
Ty masz kilka syrenek, masz jedną z najstarszych, no 102, nie tą pierwszą.
Mam również pierwszą setkę, 58 rok, tam numer koło 900, co nie? Z pierwszej serii w zasadzie produkcyjnej.
A tam było mnóstwo drewna wykorzystywane.
Czy generalnie nie było drewna w syrenkach. Syrenki tylko prototypowe były konstrukcja drewniana, dermoitem takim pociągnięta, karoseria zbudowana z takiego jakby plastiku, ale to było kilka sztuk takich przedprodukcyjnych, przed produkcją seryjną.
A czy ona się zachowała?
Zachowały chyba się dwie sztuki, czyli jedna sztuka jest w jakimś tam muzeum stoi, nawet nie wiem dokładnie gdzie. Wiem, że kiedyś była ona do kupienia w Warszawie na Okęciu.
Stoimy przed syrenką w tej chwili, która już jest tym takim późniejszym modelem. Powiem ci tak, 3 cylindry, 3 cewki zapłonowe. Ja w Jaguarze mam 8 cylindrów, 8 cewek. To też jest coś mocarnego. Jeden gaźnik bocznossący, chociaż właściwie nie do końca, bo on tak właściwie lejkowato pracuje. Natomiast Syrena, z racji tego, że jest dwusuwem, miała pewien przyrząd, który był zresztą i w Trabantach, i w Wartburgach, tak zwane wolne koło.
To było bardzo ważne w tym samochodzie, ponieważ jak hamowaliśmy silnikiem, chcielibyśmy hamować silnikiem, to wtedy co? Gaźnik jest zamknięty, zdławiony, a silnik smaruje się tylko paliwem, więc po to powstało wolne koło.
Wolne koło generalnie do jeżdżenia po terenach górzystych. Się używało wolnego koła, żeby nie zatrzeć motoru.
No właśnie, to jest ważna sprawa. Pod kierownicą znajduje się taka wajcha.
Taka bardzo prowizoryczna wajcha z linką od przerzutki skręcona śrubką, którą zaciąga się, włączając te wolne koło i generalnie silnik w tym momencie przy odpuszczeniu gazu nie hamuje silnikiem, tylko rozłącza jakby napęd w tym momencie.
Syrena miała parę bardzo prostych rozwiązań, ale skutecznych, na przykład regulacja siedzeń. Nie było jakiejś tam wajchy, po prostu wyjmowało się siedzenie z szyn, przesuwało się o ileś do tyłu czy do przodu i to funkcjonowało całkiem przyzwoicie.
Szyny bardzo prowizoryczne z dziurkami. W siedzeniu wystawały takie ząbki, takie widełki jakby, którymi zahaczało się. Trzeba było po prostu siedzenie wymontować z tych dziurek, przesunąć na kolejne dziurki i zamknąć. <laughs>
Syrena miała parę takich problemów, na przykład mówię o blacharskich problemach. W momencie, kiedy przednie błotniki, tam było łączenie od wewnątrz, które rdzewiało i widać było charakterystyczne takie krechy rdzawe. Czy to wynikało głównie z tego, że produkcja była low-costowa i szybko to robiono, nie zabezpieczano?
Znaczy generalnie błotniki przednie były produkowane z trzech wytłoczek jakby, co nie? I były łączone, zgrzewane. Jeżeli chodzi o te łączenie, w tym łączeniu zbierała się wilgoć pod spodem, nigdy nie było to zabezpieczone i po prostu wchodziła tam, no, zaczynała się tam korozja. I pod tym lakierem, znaczy generalnie łączenie było zaszpachlowane. I pod tą szpachlą wilgoć z nadkola, błoto czy załatwiała sprawę całą.
Wiesz co, często widziałem, bo z Syrenką były pewne problemy z kierownicą. W momencie, kiedy ruszałeś i wszystko nie było dobrze postrojone, ta kierownica wpadała w taki dygot klasyczny.
Tak.
Czy dawało się jakoś to opanować?
Kwestia jest tego typu, że trzeba umiejętnie złożyć przeguby, co nie? Te przeguby muszą być złożone na przekładkę, tak jakby, że są przeguby przy skrzyni, są przeguby normalne krzyżaki i przy kołach są te homokinetyczne przeguby, co nie? I nie mogą po prostu iść, znaczy trzeba je tak złożyć, żeby jeden był w jednym wychyleniu, w jednej pozycji, a drugi w drugiej, żeby wyłapywało te drgania. Ale to było bardzo typowe, no, że po prostu ludzie się śmieli, że wychodząc z syrenki, idąc za potrzebą, <laughs> można było załatwić drugą potrzebę. <laughs>
Dokładnie tak. Jeszcze dochodzi do tego następna kwestia, to znaczy dla mnie przynajmniej bardzo istotna w Syrence, to to, że ten samochód był w środku naprawdę obszerny i luksusowy. Ta cała tapicerka wyglądała naprawdę tak trochę po amerykańsku.
Generalnie Syrenka była bardzo luksusowym autem i była dużo droższa od Malucha. Na przykład w 77 roku ojciec jak kupował Syrenkę, pierwszą Syrenkę, kosztowała bodajże 90 tysięcy, przy czym Maluch kosztował 60 tysięcy. Była droższym autem, była w pełni rodzinnym autem, którym można było się podróżować, przemieszczać się. Ludzie tymi autami pokonywali naprawdę gigantyczne trasy. Bułgaria, Nie, Bułgaria, podróżowali po całej Europie, można powiedzieć.
No wiesz, na dach można było założyć piękny bagażnik i mknąć jak strzała. Syrena wbrew pozorom miała niezłego kopa, przepraszam, że używam takiego określenia, ale ktoś potrafił korzystać z biegów, to Syreną można było dołożyć nawet dużemu Fiatowi.
Tak, Syrena bardzo dynamiczna, naprawdę dynamiczna, bardzo kwestia jest to, że jest dwutakt i na dwa obroty wału ma jeden cykl pracy, co nie? I generalnie wiadomo, że pierwsze rajdówki powstawały na dwutaktach, co nie? Dwutakty bardzo dobrze się kręcą.
A teraz przedstawię Państwu osobę, to Jean-François, zapraszam Cię. Człowiek, który, no można powiedzieć, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Chodź proszę Cię. Witaj, Jean.
Dzień dobry.
Jean-François przyjechał do Polski, żeby obejrzeć kolejkę wąskotorową jako zabytkowy artefakt i zobaczyłeś syrenkę na ulicy. Co się stało?
To widziałem latający spodek <laughs> wtedy, więc zakochałem się i zdecydowałem kupić pierwszą Syrenę w 93 i prowadziłem ją do Francji. I to była niezła przygoda, trzy granice, tak, trzy języki, dużo papierów, dużo pieczątków. To była inna epoka, ale teraz potem jeździła trochę po Paryżu ze mną, założyłem klub Syrena International i z innymi ludźmi to zbieraliśmy samochody ze wschodu, Trabanty, Tatry, Ził nawet było, Wartburg. I organizowałem w 95 roku pierwszy rajd aparatczyków z Paryża do Reims i było, nie wiem, może 25 samochodów i zrobiliśmy weekendowy rajd po Francji.
Ale powiedz mi, jak reagują Paryżanie na twój samochód?
Pierwsza reakcja, myślą, że to jest Renault Dauphine, bo jest podobny.
No, Renault Dauphine była podobna, ona była też taka obła, no ale była trochę mniejsza.
Trochę mniejsza i to był czterysuwowy silnik i z tyłu.
Silniczek z tyłu, bardzo fajne auto. Masz dwie syreny, jedną we Francji, jedną w Polsce. Jedna stoi tutaj na terenie muzeum, na terenie FSO. Kiedy przyjeżdżasz do Polski, też nią jeździsz?
Tak jak na święta na przykład, jak teraz jadę pod Pałacem Kultury. To jest inna możliwość, bo w Paryżu jadę pod wieżą Eiffla, a tutaj pod Pałacem Kultury.
Piękna historia. Bardzo Ci dziękuję za to, że pokazujesz Francuzom, jak wyglądały początki polskiej, prawdziwie polskiej motoryzacji, bo to nie była Warszawa, która była licencyjna, czy Fiat, tylko prawdziwie polski wyrób. Powiedz mi, czy masz jakieś kłopoty natury technicznej z tym samochodem, czy ci się psuje?
To ciągle, tak? <laughs> Cały czas. <laughs>
No i to właśnie była historia Syrenki.
A propos historii, trzeba pamiętać, że jeden z inżynierów to był pionier i był pochodzenia francuskiego.
I jego syn, jak założyłem ten klub Syrena, mieszkał wtedy w Paryżu, więc jak zrobiłem ten rajd aparatczyków, ten syn inżyniera, pioniera był z nami.
No i proszę bardzo, i dowiedzieliśmy się, że historia Syrenki niekoniecznie jest taka polska, jak mówiłem w pewnym momencie. Bardzo wam dziękuję, wszystkiego dobrego na drodze.
Dziękuję.
Dzięki.
Ostry Rolls-Royce, część dalsza. Powiem tak, jak przyjeżdżam do Magnus Spaw, tutaj do Mikołaja, to za każdym razem spotykają mnie jakieś bardzo ciekawe historie i bardzo ciekawe artefakty, które leżą na stole. Miałeś zrobić zbiornik wyrównawczy taki, jak był w oryginale, znaczy oryginale, to już tam Amerykanie to wygrzebali z gaśnicy, ale stwierdziłeś, że przy rozkręcaniu to się wszystko rozpadnie.
Tak, chcieliśmy reanimować tą gaśnicę, ale to, co zastaliśmy w środku, po prostu było tragiczne. Bałbym się to ci oddać, że to spuchnie, wybuchnie, coś się z tym stanie, więc po prostu wyprodukowaliśmy swój zbiorniczek.
Ale z wyjątkowej piękności i to jeszcze z bardzo ładnym logo Magnum Spaw, jedynej słusznej firmy. W końcu kto jak kto, ale ty pospawałeś to perfekcyjnie i wygląda w tej chwili jak $1 000 000. W końcu Rolls.
Jest Rolls Royce, jakoś musi być. Musi się wszystko świecić, tak, <laughs> wyglądać jak trzeba.
Zauważyłem też troszeczkę elementów, które już są oczyszczone. Tam jest zbiornik chyba płynu hamulcowego i jakieś dziwne cięgła, bo ten Rolls ma bardzo ciekawy system hamulcowy. Jest normalna pompa, ale jeszcze jakieś dodatkowe cięgła.
Tak, to jest takie dodatkowe cięgło, które jakby współpracuje z ręcznym hamulcem. Ręczny hamulec swoją drogą, ale mimo to, że jak hamujesz, to tak jakby to się tak podstawia. Musimy się nauczyć, jak to działa tak naprawdę. W tym momencie mamy wszystko opiaskowane, wszystko ładnie rozbierzemy i wysyłamy do ocynku.
Zaczęły się już przymiarki karoserii do ramy, już takie dokładniejsze. Policzyliście to wszystko i punkty cięcia, wycinania tych elementów, które w Wielkiej Brytanii zostały wspawane, wy musicie teraz wyciąć.
Tak, będziemy spawać ramę na zakładkę. Ona się składa z dwóch części, tak jakby bocznych, tak jakby dwie cełówki się ze sobą składają. Skrócimy jedną z przodu, skrócimy jedną z tyłu i zsuniemy ze sobą.
Ale wiesz, to fajny klimat o tyle, że Vanden Plas, bo ta firma przedłużała tego Rollsa i robiła do niego specjalną karoserię, troszeczkę poszła do przodu, założyli wielką karoserię, wspawali to, co w tej chwili ty wycinasz po to, żeby wrócić do oryginalnych rozmiarów tego auta. Bo trzeba pamiętać, że firma Rolls-Royce wykupiła Bentleya i w tych latach te samochody były praktycznie identyczne. Jednakowoż problem był też właśnie z tym, że on już był przedłużony przez firmę tuningową. Teraz wraca do swoich oryginalnych rozmiarów i to fajne, bo ty widzisz na ramie te miejsca, w których te kawałki były wspawywane.
Tak, tam są takie elementy, które są tak jakby zagniecione, żeby rama weszła w ramę, żeby weszło na zakład. Widać, w którym miejscu to było robione po prostu, więc troszeczkę po piaskowaniu nam to ułatwiło pracę, po prostu się pokazały się te miejsca, w których <laughs> najsensowniej jest ściąć.
Zauważyłem też, że zrobiłeś specjalne wzmocnienia tyłu, takie tymczasowe, żeby to wszystko się nie rozjechało.
Tak, bo jakby nie było...
Nie można uciąć ramy bez tego, bo ona by nam straciła po prostu cały kształt, wszystkie kąty, rozeszłoby to się na boki i musielibyśmy to niestety oddać na złom. Więc dlatego spięte jest z kosami, jeszcze w poprzek, no nie ma możliwości, żeby straciła swoje kąty.
Powiem ci, że jak zjechałeś karoserią na ramę, to się okazało, że praktycznie nie trzeba będzie chyba nawet płyty podłogowej ruszać, żeby skrzynia biegów tam weszła.
Płyta podłogowa na szczęście ma takie wybrzuszenie po prostu po swojej oryginalnej skrzyni i no, karoseria nie leży na tyle nisko, żebyśmy musieli to ciąć. Prawdopodobnie to się po prostu akurat to wybrzuszenie oryginalne bentleyowskie zmieści nam korwetę.
Tak właśnie, bo korweta siedzi w środku, ta korweta, no mieliśmy dużo wątpliwości, czy będzie chodziła, na razie się odezwała. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzeba będzie ją przepłukać, olej wylać cały, przepłukać ją przynajmniej raz i zobaczyć, co z tego silnika wycieknie. Nie sądzę, żeby to coś pięknego wyciekało, tym bardziej, że żeby go ruszyć, zalałeś go ropą i ta ropa po prostu poszła w olej. Trzeba to wszystko wywalić i będzie wszystko fajnie. W najbliższym czasie, już za, nie wiem, 2 tygodnie prawdopodobnie przyjedzie nasz przyjaciel Bogdan z gaźnikiem. Ja kupiłem już pompę benzynową, to też ciekawostka, bo miałeś kiedyś kogoś, słyszałeś o takiej historii, że ktoś kupił pompę od wtryskowego silnika i próbował tym zapełniać gaźnik. Psikało na wszystkie strony.
Znaczy najpierw psikało na wszystkie strony, a potem jakby zamknęło gaźnik. <laughs> Za duże było po prostu ciśnienie i gaźnik po prostu nie był w stanie pracować na takich parametrach. Pompa do gaźników jest o niskim ciśnieniu, a o wysokiej wydajności. Zupełnie odwrotnie trzeba. <laughs>
No właśnie, ja specjalnie szukałem takiej pompy, która będzie miała te parametry 0,2 bara mniej więcej ona daje. Pytałem sprzedającego, czy na pewno wydoli na ten silnik, bo jednak to duży silnik. Powiedział mi, że były stosowane do V8 i dawały radę i wyrabiały się. Przywiozłem też alternator. O tyle to ciekawa historia, że to jest alternator z Oldsmobila, który w tej chwili u naszych przyjaciół jest budowany, ale do niego został zastosowany specjalny alternator 350 amperowy, który ma zasilić aparaturę, która kiedyś w nim wyląduje, ale do tego jeszcze powrócimy za czas jakiś. Natomiast ten alternator oryginalny z Oldsmobila wyląduje, to już jest w ogóle paranoja, w silniku od korwety zamontowanym w Rolls-Royce. To będzie już gruby temat. Mnóstwo części, mnóstwo elementów, które dopracowujesz. Widzę jakieś dziwne wajchy. Wygląda mi to na fragment układu hamulcowego i to coś tam pod spodem wystaje, to chyba pompa hamulcowa.
Tak, zdecydowanie. To jest pompa hamulcowa, to jest element wykręcony z ramy. Opiaskowaliśmy, oglądamy sobie, co musimy z nim zrobić po prostu dalej.
Wiesz, to jest jednoobwodowa, ile się nie mylę, instalacja, zatem dobranie w razie draki jakiejś pompy, nie wiem, od naszego polskiego Żuczka na przykład też dałoby radę, ale być może ona będzie pracowała.
Jest szansa, że będzie pracowała, bo jest sucha. Jest opiaskowana, leżała sobie na szmatach, tak żeby w razie co, jak coś wycieknie, to wiadomo, żeby nie na stół i na nic. Ale no nic nie wyciekło z niej. Widać przy przewodzie zagniecionym, że nam się pokazuje płyn, ale ona chce pracować, więc jest możliwość, że po prostu wymienimy gumki i będzie hulała.
No bo fajnie było, gdyby była oryginalna. Kolejne etapy, jak mówiłem, to będzie Montaż gaźnika, przepłukanie tego silnika, doprowadzenie do tego, żeby zapalił już ze swoim zasilaniem, nie ze strzykawki, jak robiliśmy czas jakiś temu. No i nie ukrywam, że jak zamocowałeś już te przednie elementy, błotniki, maskę, to ten samochód naprawdę nabiera takiego godnego wyglądu.
No przede wszystkim duże wrażenie, tak jak dla mnie robi grill, tak, bo grill jest wysoki, chromowany, jest jakby wisienką na torcie przodu, tak. Jak teraz mamy to teraz założone, to od razu widać, z czym mamy do czynienia, bo tak to jest stała buda bez przodu i to w sumie czy to hot rod, czy to doniczka, nie wiadomo, tak. <laughs>
Nasz przyjaciel Marcin odpuścił, zdjął cały chrom ze zderzaków i innych elementów tych bardzo eksponowanych w tym samochodzie. Ty będziesz się starał w tej chwili wszystkie elementy, których brakuje, dospawać do tych błotników, do zderzaków, przepraszam, i one dopiero potem powędrują już do tego ostatecznego chromu.
Przede wszystkim jest kilka zderzaków jest troszeczkę uszkodzonych, głównie chodzi o mocowania i dopiero jak my sobie przymierzymy z mocowaniami zderzaków do tej ramy, to będziemy wiedzieć, w którym miejscu je naprawiać i wtedy atakujemy Marcina, on zakłada chromy, no i montujemy ładną, ładną rzecz na samochód.
Dobrze, no teraz na zakończenie przypominam, że już bardzo, bardzo niedługo montaż gaźnika, próba odpalenia tego silnika już na zasilaniu przez gaźnik, a nie takie patenty za pomocą strzykawki. Zobaczymy, jak on naprawdę będzie pracował, kiedy będzie miał chłodzenie podpięte, kiedy będzie miał właśnie gaźnik. Jeżeli będzie pracował równo i będzie pięknie, to będzie no, połowa sukcesu. Myślę, że nam się powinno udać. Mikołaj, naprawdę bardzo dziękuję. Walczymy dalej.
Dziękuję i walczymy dalej.
Quad to jest takie urządzenie, które jest tak pomiędzy samochodem a motocyklem. Właściwie to na dobrą sprawę trudno powiedzieć. Kierownica od motocykla, ale cztery koła i do tego wszystkiego dość konkretny silnik, często automatyczna skrzynia biegów. I pojawia się pytanie, do czego tak naprawdę to jest potrzebne? Czy to jest sprzęt, który może kupić ktoś, kto mieszka w mieście, ma małą działeczkę pod domem i właściwie wyjeżdża na wakacje raz na jakiś czas, a przez 3/4 roku ten quad stoi w garażu?
Wiesz co, generalnie zastosowania, ja bym powiedział, że są trzy. I tak Yamaha sobie dzieli te segmenty naszych pojazdów czterokołowych. Pierwsze to jest sport. Yamaha jak zwykle w sporcie musi mieć i ten segment. To są quady napędem na tył, na tylną oś. Quady rekreacyjne i takie woły robocze do pracy. Oczywiście można też quada rekreacyjnego, czyli tu mam na myśli głównie legendarną już serię Grizzlego nazwać. Dlaczego legendarna? Za naszymi plecami stoi z okazji 25-lecia rocznicowy taki quad na 27-calowych kołach, no taki nasz topowy, no już za naprawdę worek pieniędzy, też wykorzystać do pracy, czyli można podłączyć przyczepkę, zresztą one od razu wychodzą z hakiem, mają wyciągarki, Oczywiście jak ktoś chce się pobawić, może skosić trawę, może również odśnieżyć, no bo w tym roku wreszcie mamy zimę taką trochę ze śniegiem. I to jest ta głównie rekreacyjna kolekcja, którą można wykorzystać, ale również są to quady troszeczkę tańsze. To są Kodiaki, nie tylko już 700, ale i 450, które typowo służą do pracy w sadach, jakichś takich mniejszych gospodarstwach. No i tak jak powiedziałem, sportowe, ale sportowe mamy Raptora 700, który przez wiele lat jeździł w Dakarze, chyba najbardziej niezawodny sprzęt, jeśli chodzi o quady, wie dobrze o tym Rafał Sonik i wielu naszych kładowców, ale również też Raptora 450, no taką krosówkę można powiedzieć wśród kładów. No i dla dzieciaków Raptora 50, przez wiele lat Raptor 90, a teraz mamy zmianę, 90 od tego roku sezonu 2024 zastąpi quad czterosuwowy o pojemności 110.
Wracam do mojego nieco marudnego pytania, bo czy możemy sobie od tak wybrać jakiś las albo jakieś pole, które zobaczymy na drodze i poszarżować trochę, czy możemy się liczyć z tym, że ktoś nas przegoni, wbijając nam grabie w plecy?
No tak, no pytanie troszkę ma być podchwytliwe. No to nie są już te czasy, że można było jeździć wszędzie. Faktycznie teraz miejsca są mocno ograniczone. Mało przybywa tych miejsc takich oczywiście, gdzie możemy sportowo pojeździć w bezpieczny sposób, ale też całkowicie legalne, no więc czasami nas, jeżeli przyjedziemy tam, gdzie nie wolno, w lesie, mogą pogonić, ale też jednak są takie miejsca, gdzie jeszcze poszaleć quadami się da i myślę, że te przeprawowe quady no też mają fajne dla siebie miejsca w Polsce, gdzie jeszcze można pojeździć i jeszcze raz, że jest to zgodne z prawem, znaczy raz, że nas nie pogoni, a dwa, że jest to jednak zgodne z prawem. Także można i co ważne, te quady przeprawowe mają homologację, więc można wyjechać na drogi publiczne, bo to przez wiele lat był problem. To jest homologacja na ciągnik rolniczy, ale nie trzeba mieć prawka na traktor, nie martw się, wystarczy normalne prawo jazdy samochodowe i takim pojazdem, ciągnikiem rolniczym można się przemieszczać również po drogach publicznych, no bo czasami gdzieś trzeba dojechać, przejechać po asfalcie, choć powiedzmy sobie szczerze, ten pojazd nie służy. I tutaj Yamaha jest bardzo ostrożna i zawsze wszystkim tłumaczy, no nasza konkurencja jedzie po bandzie i rejestruje te pojazdy, kompletnie nie zwracając uwagi, że jednak to nie jest pojazd stworzony do jazdy po asfalcie, więc naprawdę, jeżeli jest homologacja, to traktujmy to jako dojazd gdzieś do fajnego terenu, gdzie można pojeździć albo po prostu popracować, ale nie szalejmy po asfalcie, zwracam uwagę, bo moim zdaniem quad, mimo że się wydaje, że stoi na czterech łapach, jest troszkę bardziej niebezpieczny niż motocykl.
Reasumując, quad to jest urządzenie, które trzeba kupować z głową. Nie mówię o tych małych sprzętach dla dzieci, bo to można pojeździć nawet po podwórku.
Ale to jest, przepraszam, bardzo ważna rzecz, bo często słyszymy negatywne opinie o tych dzieciakach, które mają wypadki. Oczywiście mówi się niestety w mediach takich ogólnych, kiedy coś się stanie złego. Natomiast tymi quadami dzieci jak najbardziej mogą jeździć, tylko muszą mieć rozsądnych rodziców i opiekunów, bo to jest najważniejsze. Nie dać dziecku po prostu jako prezent pod choinkę czy na komunię i zostawić dziecko, ale poświęcić mu czas, dać trenera, dać miejsce i to jest naprawdę bardzo fajna i co najważniejsze bezpieczna zabawa.
Kask, rękawice i parę innych rzeczy też będą przydatne. Zatem, jeżeli macie chęć pojeździć w offroadzie na imprezach offroadowych, jeżeli macie ochotę pojechać na Dakar, też to jest możliwe. Jeżeli macie sad, jeżeli macie duży plac, dużą firmę, w której do takiego transportu miejscowego, do odśnieżania, do koszenia trawników, pola golfowe i tym podobne firmy, jak najbardziej quad. Niezawodny, fajny, fajnie jeżdżący, do tego wszystkiego pięknie brzmiący. I tak polecamy quady. Ja kiedyś miałem quada w domu przez jakiś czas. Niestety mieszkam w mieście, zrobiłem dwie rundy. Bidak stał przez miesiąc schowany w garażu. Przykre, ale prawdziwe. Zatem z głową kupujemy te sprzęty. Dzięki, Adam.
Ja tylko dodam jeszcze jedną rzecz. Przepraszam, bo ciągle coś dodaję, ale quady quadami, ale Yamaha jest bardzo mocna, jeśli chodzi o samochodziki, czyli side by side, czyli taki quad, można powiedzieć, troszkę zabudowany w klatce. No i też tam mamy quady sportowe YXZ, mamy też takie troszeczkę bardziej turystyczne, dwuosobowe, ale i czteroosobowe, więc no, tutaj jest akurat w salonie w tej chwili nie mamy, bo się ostatnio sprzedał, ale też takie pojazdy w naszej ofercie również rejestrowane są.
Powiedział Adam Badziak. Dzięki ci wielkie.
Dziękuję bardzo.